Cześć, witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj rozbudowujemy naszą bazę. Zabezpieczamy się, ale najpierw oczywiście idziemy zobaczyć nasz ulubiony serial. No, możemy do góry iść. Tu chyba to nie działa. Się go rozmontuje, albo działa, ale na razie. Odpocznij. A, jest włączony? Jest włączony. Dobra. Dobra. Zawieź, a nie jest szmat, zrobiłem prześcieradło, bo to jednak z tych tych się robi, kurde. Myślałem, że z podartych tych można. Hmm. Z maścią. Tego chickena mamy, to sobie podzielimy, no. Pogotujemy dzisiaj troszkę. Piekarnik. Zaćmy sobie takiego ptaka. I włącz. I sprawdzamy tutaj. A to jest zleżałe, surowe, kurde. Dobra, wyłącz. Zjedz całe, niech zje. Po wczoraj niech się naje. O, to zostało jeszcze. Weźmiemy dwa gwoździe i młotek. I spróbujemy przebić deskę. Zobaczymy, czy to nam się uda. Mam nadzieję. Zobaczmy, czy nie ma kogoś, czy jakiś żywy trup nie przyszedł. No dobra. Czy nie wstał? Nie widzę. Dobra, teraz tak. Najeżdżamy na okono. Zabarykaduj. No i można cztery takie. Cztery deski po jednej stronie i z zewnątrz tak samo.
Kowka. Szansa trzydzieści procent mamy szansę. Dobra. No jest marne, żebyśmy coś z tego zyskali. Może jakieś gwoździe. Zawsze coś. No, żadnych. Tylko rupiecie. A z rupieci nie wiem, czy można coś robić, także... Także fajnie, nie? Ale przynajmniej wiecie, jak e, zrobić jedną barykadę. Mm-hmm. To był ten jeden zombiak. Łazi się, nie boi, łazi. Nie wiem, czy nam to dodaje coś. Kiedyś dodawało. Zdejmij zasłony. To dwadzieścia pięć. A to trzydzieści, dobra. Spróbujemy. Może się uda chociaż jedną deskę. Nic. Zawias. Zawias do drzwi nam będzie potrzebny. Żeby samemu drzwi. Tutaj zdejmijmy sobie. Yy, zdejmij zasłony. To jakieś same pierdoły, tak. Sukienka, coś. Dobra. Tutaj zostawiliśmy. Montuję. No, spróbujmy. Jesteśmy lekko przeciążeni. Lekko, więc zdejmij. Stąd włożymy te prześcieradła tu. To będzie lepiej? Oczywiście. Super. To drugi poziom nam się wbije na pewno.
Chyba. To jest sto dwadzieścia pięć, a na razie to jest, wbił się drugi poziom. Super. Dzwonią debile. No, gwoździe mamy. Jakieś książki. Szkoda, że wszystko nieużyteczne. Jedna książkę mamy właśnie o wędkarstwie. No ale to zalejmy wodą i schowamy. Spokojnie, już tutaj daję prześcieradło i teraz tak. Zawieź prześcieradło. Na razie za parterem się zajmuję. Nie wiem, czy u góry w ogóle się opłaca. Może mnie ktoś zauważy na górze, ale się tutaj drzwi, nie? Fajnie by było. Bo można też rozmontować te drzwi tutaj na górę, na piętro i wchodzić właśnie linami. Tylko nie wiem, czy zombie może właśnie zniszczyć te liny. I to jest właśnie to. Mm. Bo wtedy to one mogą sobie na, tutaj wejdą, ale do góry nam nie wejdą. Ale też tutaj jest na dole piekarnik i tak dalej. No więc jedne z tych drzwi na pewno się zablokuje. Na pewno. Tutaj. I te gwoździe zanieść. Gwoździ mamy dużo właśnie. Jak zyskamy trzeci poziom stolarstwa, to będziemy mogli... Yy, Ta stoła nam nie będzie potrzebna. A czy ja mogę to włóż... A, na kolano, tak? Szkoda, że nie idzie. A spróbujmy ze stołu. Bo tego i tak nie będziemy używać. Jest deska, widzicie? Super. No ściany nie chcę na razie, ale duży brązowy stół. I tak dalej, i tak dalej. Dobra, z tego nie było nic, ale mam kość. Duży brązowy stół. No, zobaczymy. Mam nadzieję, że przeżyjemy chociaż ten miesiąc albo tydzień. O, chyba są deski. Dwie nawet. Co, nie zmieści mi się to tu? Czemu ona nie może tego dać? Ach. Już jesteśmy. To jeszcze jedno gdzieś. Krzesło sobie rozmontujemy. Chyba na razie wszędzie po jednym, bo to zawsze jest um, jakaś bariera przed tym, żeby, że rozwalam tylko szybę, nie? Dobra, koniec. Zawsze to. Przynajmniej nasza postać nie będzie znudzona. A, już. Dobra. O, tu są. Dobra. Aha, to nie mogę. A, pewnie nie mam czegoś. Mało gwoździ albo coś. Chwila. To nie ma i później zacząć niż...
Bo do tygodnia mm, helikopter może nas nawiedzić, że tak powiem. No i tutaj stąd mogą przyjść. Dobra. Ej, już nie mamy tych. Zjedzmy sobie całe. To zje sobie. To też jest leża. To jutro. Jak nie będzie zepsute, to się zje. Jest już nasza postać senna. Idziemy sobie jeszcze coś porozmontowywać. Chociaż o której leci ten nasz program? O osiemnastej? Łono natury. Czyżby to było przetrwanie? Reklamy już lecą. Do naszej szopy. Rozmontowy, rozmontowy, rozmontowywać. Wyrzućmy to. No, wyładuj, daj tu. Hantel też. Fajnie, że ona jest drewniana. Będziemy mieli z tej szopy dużo drewna. No bo nam nie jest ona potrzebna. Mi nie jest potrzebna w sumie. Gwóźdź oczywiście bierzemy. Stołek rozmontuj, stołek barowy. Które nam sobie, to jest chyba metalowe. No.
Na razie nie chcę jej też tak rozmontowywać całej. Hmm. Ale i tak nasza postać jest zombie, więc pójdziemy się zdrzemnąć. Tak, no gwoździ mamy. Desek nic. Dobra, no to dzisiaj na tyle. Także żegnam się z wami i na razie.